Cokolwiek w życiu robisz, rób to dalej. Rób to dalej. Zmień tylko jedną rzecz. Zmień miejsce robienia zakupów i powiedz innym, że mogą zrobić dokładnie to samo. Takie słowa usłyszałam od mojego lidera. A potem dodał: za jakiś czas będziesz mile zaskoczona, jak ta mała zmiana w twoim życiu, czyli zmiana miejsca robienia codziennych zakupów, jaki będzie miała wpływ na twoje życie finansowe. I to właśnie Tobie polecam. Niczego nie ryzykujesz, z niczego nie rezygnujesz, po prostu zmieniasz miejsce robienia zakupów i mm, wiele może się w Twoim życiu zmienić. Jeśli chcesz wiedzieć, co trzeba tutaj zrobić i jak to naprawdę wygląda, zapraszam Ciebie do kontaktu. Buziaki, pozdrawiam.